Siemano widzowie, dzisiaj gramy w miasto ING i spróbujemy w moim domu coś ulepszyć. I oczywiście zostawcie lajka i suba, jak chcecie, żebym nagrywał miasto ING, bo dzisiaj to trochę grałem w to, żeby trochę pozarabiać i pokażę wam sekret tutaj. Pokażę wam tutaj sekret, bo jak ja sobie szedłem, tak tutaj sobie szedłem i tak po prostu tak środkiem, tak sobie szedłem, to patrzcie. I patrzcie. I normalnie tutaj mam jakieś siedzenie dziwne. Patrz. Wchodzisz i patrz, normalnie siedzisz. Nie wiem, co tu jest. Ale to po odcinku chyba zgłoszę. Nie wiem, czy to zgłosić. Chyba nie zgłoszę. Nie. Może tak po prostu zrobili taki secret. Uuu. Ty. Sorry, ale to już mój dom. On jest mój. Piękny. No, tutaj mamy miejsce na telewizor i potrzebuję jakiejś sofy. Jakąś kanapę. Najwyżej. Oczywiście jak potrzeba, to nie ma. Ale fajny komputer. Idziemy sobie wykonywać zadania. I ten odcinek będzie podzielony na dwie gry. I pierwsze, co musimy zrobić, żeby zarobić, zrymowałem nawet. Dobra. Żeby zarobić, to trzeba wyrzucić śmieci, które kosztuje 10 zł. Potem, o, tutaj właśnie mamy. Potem trzeba zbierać takie... Pokażę wam. Niektórzy już wiedzą, co trzeba zbierać takie... O, tutaj takie coiny. Takie coiny tutaj, które dają nam 5. O, coś trzeba tutaj. Dobra. Dostawa twojego przedmiotu nie... Skam. Dobrze. Na chwilę czwarty level. Już dwa woreki. Coś sobie zbierzmy.
Rzucam link i z sieci każdą rzecz wyłowię. Hasła oraz dane.
No.
Słowo po słowie.
Co to było? Nie wiem, choć się domyślam, że nic.
No nic. Żadnego dźwięku. To nie miało. O! Pieniążki! Pieniądze! Ja no nie jestem Karen, że tylko lubię pieniądze. I tak widzicie, że mam innego skilla. Po pierwsze, nawet nie jestem dziewczyną. Tylko chłopakiem. Jak nie wiem. Wojan Palionty! I to się nazywa bonus. Czy to jest? <gasps> Uhuhu. Co jest?
Jestem królem ściemy, fejkami was karmię, kłamstwa w sieci rzucam, w zamian kradnę prawdę.
Fake. I to by się zgadzało, że fake, bo sam ma czapkę, na której jest napisane fake. Sam jest fake. Bo to prawda! Co tu mamy? Co? Twój znajomy cappuccino. O, Olek do mnie dołączył. Dobra, to mu napiszę, że nagrywam, więc może będzie na odcinku. Dobra, sorry, że z małych, ale to poprawię. Dobra. L. A nie. O. No, napisałem mu Olek, ja nagrywam. Bo to jest mój kolega Olek, który jest fajny, bo też jest youtuberem. Wpadajcie na jego kanał Super Olek Traktorek 1234. Wszystko ze spacją. Super spacja Olek, spacja Traktorek, spacja 1234. Ale to. Zawsze jak to piszę na telewizorze, no i zawsze mi się myli. A, tak. Worek nie potrzebnie. Chociaż. Sofa. Nie to chciałem. Ej! Ja nie wiem. To co?
O! Dlaczego by to mieć ten, no, mój komputer? Na takim czymś? Nie no, za drogo, ja takiego coś nie kupuję. Dobra, szaleję na kuchence. Nie no, kupię sobie jedzenia. Ja kupię taką słabo. A teraz idziemy do innej gry. Chociaż nawet nie. Nie idę do innej gry. Dobra, jak sobie to kupiłem. To teraz musimy budować. Zaczekaj, bo mam jakieś półki. I właśnie. Postawię je tak. Najwyżej. Co? Jakie nic? Co? Co? Ja tylko to mam? Nie no. Chłopie. O, coś mam tutaj. Hej, piszę z telefonu kolegi. Mówi się... Legit. Scam. O, dostałem 10 zł, które... Na serio to jest mało. Jakbym miał takie 100 takich jedyne, takich dziesiątek, to bym miał 1000 i bym mógł sobie wszystko wykupić. A tak? To jest... Dobra, mamy taki, taki i taki. Wszystko w różnicy. Pierwszy do czarnego. Drugi. Dobra, a ten zielony. Do zielonego. I dopiero dzisiaj to, no... To jest mój trzeci raz, kiedy w to gram. O, co tu mamy?
Coiny, itemy, kaskę, wszystko obiecamy. By wyciągnąć dane, gwiazdkę z nieba ci damy.
Dobra, ja już to milion razy zobaczyłem. Nie no, żartuję, nie milion, jak ja w to gram tylko trzeci raz. Zagrałem te dwa razy dzisiaj. Jak ja usłyszałem, że jest normalnie update z wiadomo czym, to musiałem. Ale czekaj, czy to jest do mojego kolegi? Chyba jest dalej. Poczekaj. Nie.
Dobra, nie ma mojego kolegi. Nie ma. A kogo to jest dom? A, jakiegoś tam. Chociaż trochę był na odcinku Olek. To jest dziwne. Siedzę w powietrzu. Dziwne. Dziwne jak nie wiem. Gdzie mój dom? A, tutaj. Ja coś za 60. Kupię sobie coś. Bo się dzieje! A, P. To co jest? Pie. Co? Co? A czekaj, a jakie są komentarze? A tak nie mogę sobie to kupić. O! Co zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co? Tak tanie? Gdzie mój tele... Gdzie mój... Dobra. Telewizorek. Nie będziesz zły. Jak ci zabiorę to? No. Teraz to. Sobie tutaj postawimy. Się najgorzej to zrobiłem. Tutaj. O. A ten stolik tam sobie do mojego pokoju. O. Mam już stolik.
O, czyli muszę tylko zrobić na komputer. A komputer taki tutaj. O, 25. Tanio! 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 Dawać mi tu trzy rzeczy za 10 zł. Co to tam się dzieje? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O! A, tak, tylko dwie rzeczy. No i wreszcie przestał. Mój dom. I teraz sobie kupujemy ten tutaj komputer. Co? <laughs> Co? Co? Ja nie będę grał na tym, na czymś takim. Nawet nagrywał. Nie. I ja wychodzę z swojego domu, ja go opuszczam. I w ogóle to koniec odcinka. Oczywiście zostawcie lajka i suba, jak chcecie więcej tej gry. I no.